Chodź, chodź.
Witamy serdecznie na dziewiętnastym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po raz pierwszy w Calgary.
trzy tysiące osiemset dwadzieścia osiem dolarów i dziewięćdziesiąt pięć centów. Tyle pieniędzy zostanie przekazanych na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy od Polonii w Calgary. W minioną niedzielę dziewiątego stycznia po raz pierwszy w Calgary dziesięcioosobowa grupa wolontariuszy kwestowała przed Domem Polskim na rzecz Wielkiej Orkiestry. Okazało się, że potrafimy być hojni, jeżeli zbiórce przyświeca szlachetny cel. Entuzjazm naszych rodaków przeszedł najśmielsze oczekiwania wolontariuszy, którzy pomimo przenikliwego zimna dzielnie trwali na posterunku przez kilka godzin. Dzień wcześniej, również w Domu Polskim, w sali Varsovia, odbył się wieczór poetycko-muzyczny. Przy kawie, herbacie i domowych wypiekach można było spotkać się z przyjaciółmi, pogwarzyć i zrelaksować, a zaprezentowany przez organizatorów spektakl muzyczny dostarczył wszystkim wielu wrażeń i emocji. Ci, którzy nie przestraszyli się złej pogody, nie żałowali.
Nie trzeba wiele zbyt, by się wieczór zaczął. Wystarczy kilka płyt i dwóch, trzech przyjaciół. Jeden telefon, całkiem przypadkowy. I z głowy, z głowy, z głowy masz nudnawy dzień.
Również ściemniała dla
Nie.
Wbrew temu, co Ania zaśpiewała, nie jest to wieczór bez okazji. Jest to okazja, okazja znakomita, bo dziś dołączamy się do wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wieczór historyczny, po raz pierwszy w Calgary mamy tą przyjemność, aby spotkać się z Państwem i dołożyć swoją cegiełkę do tego wielkiego dzieła, jakie prowadzi orkiestra. Jak Państwo już wiecie, dochód z tegorocznej akcji będzie przeznaczony na zakup sprzętu medycznego do szpitali, głównie dziecięcych, i w tym roku Głównie przeznaczony będzie do leczenia chorób urologicznych i nefrologicznych. Tak jak wspomniałem, znakomity, znakomita okazja, żeby zasilić kasę orkiestry, dlatego już w tej chwili dziękuję Państwu za udział, przybycie na dzisiejszy wieczór mimo paskudnej pogody. Mamy nadzieję, że wieczór będzie ciepły, przynajmniej tu wewnątrz, i zapraszamy do wspólnej zabawy. Pomagajmy i bawmy się przy okazji.
Jak przyjemnie, gdy w ojczyźnie bliźni kocha swoje bliźnie. Za bliźniego, tak jak brat, w ogień skoczyć rad.
No, albo nawet wejść na czat.
Hm. Jak to miło, że nawzajem życie swe czynimy rajem, że, że na każdego kroku ktości daje powód do radości.
Ach, życie.
W samotności pomóż mi, w moim życiu pomóż mi, pomóż mojej opuszczonej duszy. Ja w każdą noc do ciebie wołam, ja w noc co noc o pomoc wołam. A cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk. A cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Taki mam sposób na życie. A co mi tam?
W pewnym sklepie M H D jarzyny sprzedawały dwie młode dziewczyny. Jedna kleła i czosnek lubiła, a ta druga pachnąca i miła. Więc tę pierwszą odłóżmy na bok, a o drugiej niech toczy się tok. Dwóch ich weszło do sklepu w zapusty. Jeden sok pił na kaca z kapusty, a gdy wypił, to zniknął za progiem, więc na drogę powiedzmy mu z Bogiem. A ten drugi w tę drugą wbił wzrok. Będzie kochał okrągły ją rok.
I tak stali oboje nad ladą, ona z twarzą jak seler pobladłą, on z marchwianym wypiekiem na licu. I pachniało szczypioru donicą, aż powiedział jej wszystko, co czuł. W tych trzech słowach buraków był spół. Wykradała klucz do tej komórki, gdzie śpiewały kiszone ogórki. Majeranku mrok wonie rozniecał, pomidory tętniły jak serca. Tam szczęśliwa z nim była co noc i warzywa niszczyła z nim moc. Gdy tak kwitnie ta miłość w jarzynie, czas przypomnieć o drugiej dziewczynie. Tej, co gryzie ten czosnek co raz to, a ją gryzie o szczęście i w zazdrość, to zalewa się łzami, to klnie, aż do świństwa ta zazdrość ją pchnie. I na twarzy się nawet nie zmarszczy, gdy zaprosi oboje na barszczyk. W barszczu będą trujące dwa grzyby i otruje niechcący ich niby. Zwłaszcza drugi trujący był grzyb. Ależ typ z tej dziewczyny, oj typ. Odtąd w mroku sklepowej komórki płaczą po nich jesienne ogórki. Żal dogłębny kapustę rozwierca. Pomidory pękają jak serca. Więc przechodniu w sklepiku tym kup bukiet z jarzyn i rzuć im na grób.
Nie mam na żal, nie mam na żel, cały real pożarł e-mail, czuję delete dla moich marzeń, że zetkną się nasze wizaże.
Czemu ty nie piszesz, toż nie zmienił mi się mail? Napisz mi, że słowa trzy. Każdy twój opuszek czeka też na mój mail, a ma klawiatura drży. Umiera ból ogrodu wzruszeń, ażur reklam, kompotu Gruszek.
Nie mam na żal, nie mam na żel, nasz balejaż, ty, ja i mail. Kochać cię nie muszę, bo do wzruszeń mam e-mail.
Nie musi, ale trochę chciej.
Kochać cię nie muszę, myszką ruszę, mam e-mail.
Czym chcesz, ruszaj, ale chciej. A na razie fruwają motyle, tyle tego, tamtego też tyle. A na razie wierzymy w baśnie i jaśniej, i jaśniej. A na razie kołyszą nas noce, a na razie kołyszą nas dni. Choć już życia psia mać popołudnie, jest cudnie, jest cudnie.
W drugiej części wieczoru ochotnicy z sali mogli spróbować swych sił jako aktorzy.
Więc zobaczycie Państwo w drugiej części naszego programu dwa skecze, tak jak powiedziałam. Pierwszy Jana Brzechwy, Pąsowa suknia w wykonaniu Krzysztofa K. i Doroty również K. Karabasz. Drugi sketch jest zatytułowany Niezbity dowód i jest to sketch Karola Czapka w wykonaniu Marka G., Zbyszka Sz. Szafranowicz i Kasi G. Okej, okay, czyli proszę Państwa, pąsowa suknia po raz pierwszy.
O, mam wrażenie, że się doskonale dzisiaj bawiłaś.
No rzeczywiście, już dawno nie pamiętam, żeby mi było tak wesoło, zwłaszcza, że tak pragnęłam się wytańczyć.
No i pomyśl tylko, żeby nie ta straszna scena.
Ach, doprawdy, to było okropne. Dotąd jeszcze nie mogę przyjść do siebie.
On dawno robił na mnie wrażenie brutala. Miał coś niesympatycznego w twarzy.
Ale już pomijając to wszystko, jak on się nie krępował w obecności tylu ludzi coś podobnego zrobić? Mógł przecież zapanować nad sobą.
Niekulturalny człowiek, a zresztą kto wie, może i ona była winna. Wiedziała, z kim ma do czynienia. Nie powinna go była doprowadzić do takiego stanu.
Wszystko jedno. Nic go nie może usprawiedliwić.
Niespity dowód po raz pierwszy.
To jest sprawa doświadczenia, mój drogi Bohumile.
Och, jakiego doświadczenia? O czym ty mówisz?
A że ja to nie wierzę oskarżonemu ani świadkom. Nie wierzę żadnym wykrętom, żadnemu alibi, żadnej gadaninie.
A dlaczego?
Tak, bo, bo człowiek kłamie. Nawet wtedy, kiedy nie chce kłamać.
Nie rozumiem.
A co tu jest do rozumienia? Jak na przykład jakiś świadek przysięga, że w stosunku do oskarżonego nie żywi żadnej wrogości, często sam nawet nie wie, że w głębi duszy go nienawidzi. A z kolei wszystko, daj mu skończyć, daj mu skończyć. Z kolei wszystko, co mówi oskarżony, jest z góry
Warto dodać, że wszystkie koszty związane ze zbiórką pieniędzy w Calgary zostały pokryte przez prywatnych sponsorów oraz wolontariuszy.
Człowiek okryja na
sto procent pieniędzy zebranych w sobotę i w niedzielę zostanie przesłanych w ciągu najbliższych kilku dni do sztabu w Mississauga, a stamtąd do sztabu głównego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Warszawie. Dziękujemy za reklamę polonijnym mediom, dziękujemy naszym sponsorom, Stowarzyszeniu Polsko-Kanadyjskiemu oraz Stowarzyszeniu Polskich Kombatantów za bezpłatne udostępnienie sali. Dziękujemy również Delikatesom Cracovia za ciasta, kawiarni Kawa za kawę, Fusion Bollywood, Wedding Finesse, Ali Majcherkiewicz i Adamowi Bocheńskiemu za dekorację oraz licznym prywatnym sponsorom za pyszne domowe wypieki oraz pomoc w przygotowaniu i przeprowadzeniu zbiórki. Wszystkim ofiarodawcom, sympatykom i rzecznikom dzieła Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy sercem dziękujemy. Do zobaczenia za rok. Siema!